No witam kochani bardzo serdecznie, robimy teraz odwagi, robimy do ryb. Co tutaj niesie ten tydzień dla Was? Słuchajcie, jeśli chodzi o Was tutaj, <clears throat> kochani, otwarcie się na towarzystwo, na ludzi, na bliskich, na randki, na sprawy miłosne tutaj tak naprawdę yy, będzie w tym tygodniu super, tak? W tym tygodniu sprawy wasze partnersko-towarzyskie powinny się bardzo ułatwić, poprawić i być o wiele oczywiście luźniej tak naprawdę. <clears throat> To jest też tydzień tak naprawdę lepszych w ogóle doznań, fluidów międzyludzkich. Niektórzy z Was będą mieli więcej motywacji, więcej powera do szukania, do poznawania nawet drugiej połówki, tak? Lub żeby zawalczyć o relacje w istniejącym związku, tak? Który Wy ogólnie macie, tak? W tym kierunku. <clears throat> Tutaj. Natomiast yy, powiem Wam tak, tutaj może się Wam udzielić naprawdę dużo pasji, namiętności, chęci działania tutaj, tak, chęci wyjścia do ludzi tutaj, tak, do otoczenia. Tak naprawdę tego powinno być oczywiście o wiele więcej w tym tygodniu tak naprawdę, tak? Yy, I słuchajcie, yy, od kilku tygodni, miesięcy, tak, jak mieliście poczucie, że wszystko jest do niczego, jest beznadziejne, o Jezu, takie wiecie, nostalgiczne do kitu, to to się powinno już zacząć od tego tygodnia bardzo ostro po prostu zmieniać, tak, tutaj. Tak naprawdę do końca, do końca tygodnia sprzyjają Wam planety po prostu, żeby tutaj no coś się w Waszym partnerstwie tutaj naprawdę mocno zapaliło, tak naprawdę. Zwłaszcza siedemnastego lutego może być dniem przełomowym tak naprawdę tutaj. Yy, uważajcie jedynie na jakieś oparzenia, skaleczenia, takie dziwne rzeczy tutaj. Możecie poznać kogoś, kto naprawdę bardzo mocno wpłynie na Was, tak, lub nawet zmieni Wasze postrzeganie tutaj, tak, różnych sytuacji, tak. Wy macie w tym tygodniu dobry czas, żeby zrobić, zrobić krok, tak, tutaj i by, żebyście byli bardziej osobami odważnymi tak naprawdę. Jest ryzyko trochę, myślę, mimo wszystko tutaj, no, problemów tutaj, tak, z jakąś, z jakąś po prostu głębią emocjonalną w waszym partnerstwie. I możecie też sprowadzić po prostu do siebie jakiegoś faceta, jakąś osobę czy drugą połówkę, która jest po prostu chwiejna emocjonalnie, tak? I nie do końca generalnie jest szczera i to może być po prostu u was tutaj problem. Dlatego na to warto zwrócić też tutaj mocno bardzo uwagę <clears throat> w tym tygodniu. Mimo wszystko to jest tydzień, który może przynieść jakieś naprawdę transformujące, nietuzinkowe bardzo spotkania międzyludzkie i dużo bardzo pasji, namiętności, też myślę, że nawet nowego adoratora. Jeśli chodzi o tutaj o Skorpiona, tak? Skorpiona teraz. Słuchajcie, wy macie takie coś, macie super dobry, mimo wszystko jakiś taki tydzień, tak? W którym tutaj naprawdę może być bardzo dużo mocnych wydarzeń pod kątem też miłosnym, partnerskim tutaj. Dużo przygód tutaj, tak naprawdę nowe okoliczności tutaj, tak? Czas nietuzinkowych tak, tak naprawdę relacji tutaj, tak? Odnowienie, odświeżenie jakiejś pasji, namiętności też do Was powinno tutaj przyjść tak naprawdę. <clears throat> Dobry też <clears throat> tydzień na zmiany, żeby się otworzyć tutaj na innych ludzi, na inne towarzystwo, też często inną w ogóle pracę, tak, tutaj. E, tak naprawdę to jest tydzień bardzo dobry, żeby zaczynać jakieś nowe, po prostu fajne zmiany tutaj towarzysko-międzyludzkie, tak. Tu trzeba mieć więcej wiary w swoje marzenia, tak. Dużo może być konkurencji mimo wszystko, tak. Dużo spraw, dużo ludzi, dużo otoczenia.
Rywalizacji, tak? Problemy ze współpracą z innymi ludźmi też mogą być dla Was bardzo trudne. Tutaj może Wam być trochę nie po drodze, tak naprawdę. E, tutaj. I powiem Wam tak. Tutaj, tutaj tydzień tak naprawdę sprzyja naprawdę wielu zmianom, które na, na początku mogą dla Was nie być jakieś super, mega szokujące, tak? Ale tydzień naprawdę niesie tutaj dużą bardzo motywację, tak? Do zmian tutaj partnerskich i tydzień na pewno niesie u Was bardzo dużo motywacji, żeby zrywać z jakimiś układami, sprawami, które Wam po prostu nie służą tak naprawdę, więc to też dla Was może być tutaj generalnie dobre. Patrzcie, to mi się włączyło na drugim telefonie. Wyciszymy. Yy, tutaj. Mimo wszystko tak naprawdę tydzień tutaj, który będzie Was motywował, żeby po prostu zrobić jakąś taką większą odmianę w Waszym po prostu życiu, tak? I spróbować czegoś innego tak naprawdę. Mimo wszystko może być trochę walka z wiatrakami, albo możecie mieć poczucie jakiejś takiej presji, tak? Tutaj jakiegoś takiego parcia na Was, że musicie coś zrobić, musicie coś tutaj zadziałać tak naprawdę. To Was troszkę może tutaj e, irytować jedynie. Natomiast tydzień jest pełen motywacji, naprawdę wigoru. Tydzień tutaj sprzyja gruntowniejszym po prostu zmianom i tydzień naprawdę y, powinien przynieść u większości z Was jakiś ogromny przełom, jakieś bardzo transformujące wydarzenie, które wpłynie na Was na bardzo o wiele dłuższy czas, tak? Coś do osiągnięcia tej motywacji w tym tygodniu powinno Wam nie zabraknąć, tak? Dodatkowych nadprogramowych sił również. Dobrze, jeśli chodzi generalnie o Strzelca tutaj, tydzień, który tak naprawdę przynosi do Was nowe okazje, tak, tutaj do towarzystwa, tak, więcej swobody tak naprawdę tutaj. U Was generalnie będzie czas nowych kontaktów, nowych znajomości, tak, tutaj. Otwarcie się na nowych ludzi, więcej ekstrawertyzmu, tak, tutaj jakichś wycieczek, wyjazdów tutaj, tak, ciekawych zaproszeń, ofert towarzyskich, zawodowych, biznesowych tutaj, tak. Tu, tak naprawdę nagle się tutaj okaże oczywiście, że wprowadzanie różnych zmian, tak, tutaj czy inna praca, czy nowi ludzie, okaże się to wszystko łatwiejsze niż do tej pory tak naprawdę, tak, więcej interakcji też z krewnymi może w tym tygodniu bardzo być tutaj, tak, w ten sposób. Yy, macie takie szanse, że przy weekendzie będzie tutaj naprawdę dużo okazji do zauroczenia, zadłużenia się w kimś, tak, poznania kogoś wartościowego, albo wasza po prostu relacja wejdzie na wyższy poziom. Uważajcie jedynie na obsesję, zaborczość tutaj, tak, jakieś takie paranoje tak naprawdę, tak, czy wymuszanie też uwagi, bo coś takiego może być. Tydzień tak naprawdę, który przy, przynosi u Was dużo odświeżenia atmosfery, towarzystwa, więcej generalnie będziecie chcieli być też po prostu tak naprawdę tutaj yy, na świeczniku tutaj, że tak to ujmę, nie? Jest mimo wszystko ryzyko jakiegoś sporu z kimś tak naprawdę i w ten tydzień Wam pokażę, że jesteście wystarczająco dobrzy. To będzie przełamanie jakiejś też stagnacji tak naprawdę, myślę, yy, ale mimo wszystko może być jakiś tutaj dziwny wpływ jakiejś osoby, z którą na przykład nie chcecie się w coś angażować, tak? Ale mimo wszystko, no, yy, będzie tutaj na to jakiś nacisk. Jeśli chodzi generalnie teraz tutaj o koziorożca tak naprawdę, o koziorożca, no to słuchajcie.
Mars zmienia wasz znak już od jutra, tak? Czyli od wtorku tak naprawdę, wychodzi z waszego znaku. Yy, powiem wam tak, hmm. Możecie poczuć po prostu, że macie tak naprawdę od tego tygodnia więcej, więcej obowiązków, więcej trudności, tak? Braknie wam jakiegoś wsparcia, jakiejś pomocy tak naprawdę tutaj, tak? Jakieś napięcie, frustracja, złość, agresja zacznie co prawda z was schodzić, ale również będziecie musieli sobie trochę ograniczyć swoje obowiązki, tak? Rzeczy, które macie do wykonania, tak? Bo wasze zdrowie może trochę po prostu osłabnąć tak naprawdę tutaj, tak? W tym tygodniu, w tym tygodniu odczujecie tak naprawdę, że musicie wkładać więcej wysiłku we wszystko, co do tej pory tak naprawdę i że po prostu macie no taki no gorszy czas, jeśli chodzi o taką niezależność nawet bym powiedział, tak? Tutaj w tym wypadku tak naprawdę. Mniej po prostu energii tutaj, tak? Więcej wymagań tutaj. I powiem tak, i warto do szesnastego lutego dogrywać tutaj, docierać tutaj, tak ogarniać wszystkie sprawy tutaj randkowo-towarzyskie, bo potem szczęście tutaj, tak, potencjał was po prostu może opóźnić, tak, opuścić, Boże, opuści was, tak, więc warto do tego czasu już tej sprawy miłosne, partnerskie dograć, tutaj tak ustalić, bo macie na to lepszy oczywiście o wiele okres czasu tak naprawdę. W tym tygodniu będą do podjęcia bardzo ważne decyzje, ale możecie być tutaj się też zatrzymać tak naprawdę. Wasze zaangażowanie, miłość będzie poddana w tym tygodniu naprawdę ostrej tutaj próbie, yy, tak naprawdę. Yy, I też myślę, że po prostu w kwestiach materialnych jakieś niespodziewane wydatki tutaj tak naprawdę elektroniczne, tutaj tak, podatkowe mogą do Was przyjść, których na przykład nie braliście w ogóle pod uwagę, tak? Tydzień niesie też trochę blokad czy konkurencji przez osoby trzecie, więc na to też powinniście uważać. Jeśli chodzi tutaj o wodnika, wodniki, słuchajcie, cóż za tydzień tak naprawdę tutaj. E, powiem Wam tak, <clears throat> e, tutaj, e, tutaj tak naprawdę macie tydzień, który przynosi u Was bardzo dużo tak naprawdę transformacji, tak? Tutaj macie naprawdę pod każdym kątem ogromny power, ogromną siłę tej wsparcia w tym tygodniu tak naprawdę tutaj. E, tutaj się może w tym tygodniu dziać tak dużo u Was różnych zmian, tak? Nowych okoliczności, nowych bodźców, nowych okazji tak naprawdę tutaj, że naprawdę transformacja, metamorfoza tutaj, tak? Zmiany świadomości, tak? Tutaj jakieś nagłe, ważne cele tutaj tak naprawdę, aspiracja tutaj, tak? Tydzień, w którym generalnie macie możliwość po prostu rozpoczęcia innego podejścia do wszystkich sytuacji, którymi wy się na co dzień mierzycie, tak? Power, moc do Was również tutaj oczywiście bardzo mocno przyjdzie. Tutaj będziecie mieć więcej siły, po prostu tak, witalności, żeby zawalczyć po prostu o swoje tutaj. Tydzień przełomowy, w którym możecie naprawdę pod każdym kątem wiele rzeczy nagle zacząć po prostu zmieniać, tak? Tutaj. Tydzień takiej centralnej, centralnie skupionej uwagi po prostu na sobie u Was powinien być. To może być dla Was bardzo też po prostu korzystne, tak naprawdę.
Yy, To jest tydzień, który war-, w którym warto szukać swojej ścieżki życiowej tak naprawdę tutaj, wyjść z konwenansów i zacząć po prostu bardzo mocno, ambitnie yy, po prostu walczyć o siebie, tak? I zmieniać swoje życie. Bardzo fajny to jest tydzień, żeby też lepiej się zaprezentować po prostu otoczeniu i bliskim, tak? Niektórzy z Was mogą po prostu zrezygnować lub zrewidować swoje marzenia tutaj, yy, tak naprawdę, wyjść z marazmu i oczywiście nawet mieć tutaj ry-, możliwość yy, skończenia jakichś pseudo-współprac tutaj, tak, jakichś relacji z, z ludźmi, tak samo tutaj też, yy, i być może nawet zmienić po prostu tak naprawdę pracę, tak, sprawy tutaj zawodowo-formalne, tak naprawdę. Będziecie chcieli bardziej po prostu działać w pojedynkę i w tym tygodniu myślę, że u większości z Was po-, pojawią się jakieś bardzo radykalne, konkretne, bardzo ostre po prostu decyzje, tak naprawdę. E, Weekend jedynie jest problematyczny tak naprawdę, bo coś tu się może popsuć, może być chaos, ryzyko tutaj roztargnienia, konfliktów, wypadków, tutaj tak, tak naprawdę ochłodzenia spraw tutaj międzyludzkich, tak samo też może być tutaj. E, I ten tydzień przynosi do Was, myślę, że dużo, dużo zmian, dużo wieści, które spowodują, że będziecie zmuszeni patrzeć na swoje życie tutaj zupełnie po prostu inaczej, nie? W ten sposób. Dobrze, jeśli chodzi teraz jeszcze o ryby tutaj. Powiem tak, to nie jest tydzień dla Was spokojny, jakiś taki wyluzowany, tak? Tylko wtorek jest tutaj super, tak naprawdę, bo będziecie mieć szansę tutaj, żeby się pogodzić tutaj, tak, kogoś przekonać do czegoś tak naprawdę tutaj, tak, lepiej się dogadać z jakąś bliską osobą, ugadać, umówić się na jakieś tutaj, y, takie rzeczy, tak samo. Tak to reszta tygodnia jest po prostu taka dla Was na opak, niesatysfakcjonująca Was w ogóle. Środa to jest po prostu taki, taki dzień, w którym może być dużo bardzo niespodzianek, sytuacji bardzo nieprzyjemnych, które naprawdę tutaj no, zmuszą Was trochę do innego podejścia pod każdym kątem tutaj. Dużo może być nieprzyjem-, nieprzyjemności, e, tutaj. E, powiem tak, e, tydzień, który może być mniej poczucia bezpieczeństwa u Was tak naprawdę, poczucia jakiegoś zagrożenia tutaj też. E, Dużo będzie jakichś informacji, jakichś sytuacji, jakichś wieści tak naprawdę, które zmotywują Was, żeby podjąć jakieś radykalne kroki oraz Was rozczarują i będzie też ryzyko zrzucenia różowych okularów tak naprawdę tutaj. Może być z tym po prostu problem. E, Spraw, spraw, sprawy ludzi, rodziny na koniec tygodnia będą ważniejsze niż zwykle tutaj tak naprawdę. I to jest też taki czas, żeby, że jakieś problemy, jakieś traumy, tak, ludzie, sytuacje z przeszłości do Was wrócą. Tydzień sprzyja, myślę, że otwieraniu się bardziej na ludzi, ale będzie przynosił takie trochę zderzenie z rzeczywistością, że dużo rzeczy może Wam się w tym tygodniu w ogóle po prostu tutaj nie podobać, tak? I będziecie po prostu tutaj, no, trochę niezadowoleni, a nawet bym powiedział, że bardzo. Takie coś, kochani, będzie się tutaj zaznaczało. Słuchajcie, wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.